Pokój i dobro. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie. Dziś przeżywamy trzecią niedzielę zwykłą w ciągu roku. I w kontekście medytacji tego słowa, które dzisiaj podejmuje również temat powołania pierwszych apostołów, pomyślałem o tym, żeby może w kilku odcinkach podzielić się z Wami kilkoma myślami odnośnie tego tekstu mówiącego o powołaniu. Dlatego w przeciągu kilku odcinków będę chciał przekazać Wam kilka myśli, które może pomogą komuś w rozeznawaniu własnego powołania. Cykl będzie nazywał się Franciszkańskie Myśli Powołaniowe. A więc zaczynamy. A więc na początku chciałbym, żebyśmy wsłuchali się w tekst Ewangelii, którą będziemy rozważać. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieci w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. W Ewangelii tej słyszymy o tym, jak Jezus powołuje pierwszych apostołów, rybaków, na apostołów. I ewangelista Mateusz wyraźnie zaznacza, że powołanie to dokonało się nad Jeziorem Galilejskim, gdy Jezus przechodził. I chciałem, żebyśmy na samym początku zwrócili uwagę na to miejsce. Jezioro Galilejskie. Czy miało to jakieś znaczenie, że to powołanie Andrzeja i Piotra dokonało się nad jeziorem? Jezioro Galilejskie to było miejsce, gdzie żyli i pracowali ludzie. Gdzie żył i pracował Andrzej, Piotr i również inne osoby. Zauważmy, Jezus idzie w miejsce, gdzie Piotr, Andrzej i inni ludzie żyją, pracują. I tam, nad Jeziorem Galilejskim, szuka ich. Jezus idzie tam i przebywa tam, gdzie ja żyję, gdzie ja pracuję. Jezus mnie szuka w tej mojej codzienności, w moim życiu, w mojej pracy, w moich obowiązkach, które wykonuję. Czy mam tego świadomość? Czy dostrzegam Chrystusa, który przechodzi obok mnie w mojej codzienności, w mojej pracy, w moim życiu? Czy dostrzegam, jak On mnie szuka?
To jest pierwsza myśl, którą chciałem się z Wami podzielić. Myślę, rzecz ważna i istotna w kontekście szukania i rozeznawania własnego powołania, ale też woli Bożej. Świadomość, że Chrystus idzie, przechadza się w moim życiu, w mojej codzienności, tam gdzie żyję i pracuję. I w tej mojej codzienności szuka mnie i chce się ze mną spotkać, żeby ze mną porozmawiać, żeby ze mną nawiązać dialog. Zapraszam na kolejne myśli dotyczące tej Ewangelii, tego słowa, mówiące o powołaniu, o elementach istotnych w rozeznawaniu własnego powołania, w rozeznawaniu woli Bożej. A przy okazji zapraszam na weekendy powołaniowe, które pomagają w rozeznawaniu własnej drogi życia, jak również na rekolekcje dla kandydatów do zakonu. Do zobaczenia i usłyszenia. Z Bogiem.